Nazywam się Zuzanna i jeśli myślisz, że każda rodzina jest zjednoczona, gościnna i pełna miłości, musisz wysłuchać mojej historii. Od najmłodszych lat nauczyłam się, że we własnym domu nigdy nie będę miała tej samej wartości, co moja siostra, Katarzyna. Zawsze była idealną córką, wysokie oceny, chwalona przez nauczycieli, ulubienic podczas niedzielnych obiadów. Tymczasem ja byłam postrzegana jak cień, wadliwy element układanki, który działał tylko wtedy, gdy mnie ignorowano. Moja matka dbała o to, aby mi to wyraźnie pokazać.
Katarzyna była dumą, ja tylko ciężarem. Jeśli dostałam ocenę bardzo dobrą, ona mówiła, że Katarzyna dostała celującą. Jeśli kupiłam sobie nową sukienkę z pieniędzy, które z trudem zarobiłam, matka mówiła, że wygląda jak z second handu. Żaden mój wysiłek nie był wystarczający. Dorastałam, próbując zdobyć spojrzenie aprobaty, które nigdy nie nadeszło. A kiedy wreszcie poznałam Mateusza, mojego narzeczonego, po raz pierwszy spotkałam kogoś, kto widział mnie taką, jaka jestem. Niedoskonałą, ale prawdziwą. Mówił mi: Zuzanna, nie musisz niczego nikomu udowadniać. Wybrałem ciebie, bo twoje serce jest większe niż wszystkie te osądy. Po tylu latach życia w cieniu mojej siostry postanowiłam, że nadszedł czas, by przedstawić Mateusza rodzinie. W głębi serca żywiłam niebezpieczną nadzieję, że gdy zobaczą, iż mam u swego boku kogoś, kto mnie naprawdę kocha, może ich sposób traktowania mnie się zmieni.
Tego wieczoru przygotowałam prostą, lecz pełną troski kolację. Spędziłam godziny przy garnkach, starając się, aby wszystko było idealne. Gdy zadzwonił dzwonek i Mateusz przyszedł, poczułam, że serce bije mi szybciej. Wszedł uśmiechnięty, przynosząc mi kwiaty i pudełko czekoladek dla mojej matki. Pomyślałam, tym razem będzie inaczej. Tym razem zobaczą mnie w innym świetle. Ale myliłam się.
W środku kolacji, gdy wreszcie zebrałam odwagę, by powiedzieć: chcę oficjalnie przedstawić mojego narzeczonego, Mateusza. Cisza zapanowała w całym pokoju. Wtedy moja matka bez wahania wypowiedziała słowa, które przecięły mnie jak nóż. Co ty w niej widzisz, Mateusz, w tej nieudaczce bez przyszłości? Moja druga córka jest nawet ładniejsza, mądrzejsza i bardziej utalentowana. Wybierz ją. Zamarłam.
Ale zanim zdążyłam zareagować, Mateusz odłożył widelec na stół i spojrzał mojej matce prosto w oczy.
Z szacunkiem, lecz stanowczo rozpoczął. Pyta mnie pani, co zobaczyłem w Zuzannie? Zobaczyłem dokładnie to, czego państwo nigdy nie potrafili dostrzec. Zapadła cisza absolutna. Mój ojciec, Andrzej, spuścił wzrok, jakby było mu wstyd. Moja siostra przestała się śmiać i otworzyła szeroko oczy. Mateusz mówił dalej. Zobaczyłam kobietę, która nauczyła się być silną, bez niczyjego wsparcia. Kobietę, która nigdy nie musiała być idealna, by być wyjątkową. Podczas gdy państwo spędzili życie umniejszając Zuzannie, ona dorosła. Inspiruje mnie, bo nie musi z nikim konkurować. I właśnie to sprawia, że jest piękniejsza i cenniejsza niż jakiekolwiek głupie porównania.
Ręce mojej matki drżały. Katarzyna ściskała serwetkę w palcach, czerwona z gniewu. Ale Mateusz nie przestawał. Jeżeli chce pani znać prawdę, pani Agnieszko, nie wybrałem Zuzanny z wygody, ani dlatego, że wyróżnia się w czymś, co państwo cenią. Wybrałem Zuzannę, bo jest kobietą, z którą chcę budować życie, bo żaden wymuszony uśmiech i żadna arogancka inteligencja nie przewyższy czystości jej serca. W tej chwili po moim policzku spłynęły łzy. Nie płakałam z żalu, lecz z ulgi. Po raz pierwszy ktoś mnie bronił. Ktoś miał odwagę stawić czoła mojej matce i siostrze słowami, które zawsze tkwiły we mnie zamknięte. Moja matka próbowała się bronić.
Nie wiesz, o czym mówisz. Katarzyna zawsze była najlepsza. Mateusz uniósł dłoń stanowczo. Najlepsza dla kogo, pani Agnieszko? Dla oczu ślepych, które widzą tylko wygląd i status? Proszę wiedzieć, że państwa idealna córka może być piękna i inteligentna, ale nigdy nie będzie miała serca Zuzanny. A to właśnie jej serce chce, abyśmy razem zbudowali życie. Katarzyna wybuchnęła. To absurd. Będziesz tego żałował, Mateusz. On uśmiechnął się ironicznie. Jedynym żalem, jaki mógłbym mieć, byłoby to, że nie wybrałem Zuzanny.
Atmosfera stała się ciężka. Moja matka zbladła. Katarzyna wyszła, trzaskając drzwiami, a mój ojciec milczał, unikając mojego wzroku. Ja ze ściśniętym gardłem powiedziałam tylko: Zawsze wiedziałam, że nie jestem dla was wystarczająca, ale dziś po raz pierwszy zrozumiałam, że problem nigdy nie tkwił we mnie, tylko w waszych oczach, które nigdy nie potrafiły mnie dostrzec. Mateusz wziął mnie za rękę przy wszystkich i dodał: A jeśli będzie trzeba, Zuzanna, zbudujemy nasze życie daleko od tego jadu. Opuściłam tamten stół z sercem w kawałkach, ale też z siłą, której nigdy wcześniej nie czułam.
Nie potrzebowałam już ich aprobaty. Po raz pierwszy zrozumiałam, że mam swoją wartość, nawet jeśli moja rodzina nigdy tego nie uznała.
W tamtej chwili przysięgłam sobie, nigdy więcej nie pozwolę, by mnie umniejszano. To, co wcześniej było bólem, teraz stało się paliwem. Chciałam być kimś znacznie więcej, niż oni kiedykolwiek mogli sobie wyobrazić. Najbardziej ironiczne było to, że moja matka Agnieszka i moja siostra Katarzyna próbowały mnie upokorzyć. Jednak odpowiedź Mateusza, mojego narzeczonego, nie tylko uciszyła wszystkich przy tym stole, ale także obnażyła pewną prawdę. Nieudaczka, którą zawsze we mnie widzieli, w rzeczywistości była jedyną, która zwyciężyła. Tak oto życie pokazało mi, że nawet gdy świat próbuje nas zepchnąć w dół, zawsze znajdzie się ktoś, kto potrafi dostrzec naszą prawdziwą wartość. I chcę cię zapytać, ile razy byłeś oceniany, umniejszany lub porównywany z kimś innym, jakbyś nie był wystarczający? Ile razy osoby, które powinny najbardziej cię wspierać, były właśnie tymi, które zraniły cię najmocniej?
Jeśli ta historia poruszyła cię, dotknęła twojego serca w jakikolwiek sposób, chcę cię zaprosić do wspólnej refleksji. Nigdy nie pozwól, aby etykiety, które ci przypisują, definiowały, kim jesteś. Twoja wartość nie zależy od niczyjej aprobaty. Nie musisz być doskonały, by być kochanym. I nigdy nie powinieneś pozwolić, aby cudza opinia zgasiła twoje światło. Teraz chcę cię o coś szczególnego poprosić. Jeśli ta opowieść miała dla ciebie sens, jeśli cię wzruszyła i sprawiła, że dostrzegłeś, iż nie jesteś sam w tej drodze, zasubskrybuj ten kanał. To nic nie kosztuje, a dla mnie znaczy bardzo wiele. Subskrybując, będziesz nadal otrzymywać poruszające, pełne emocji historie, niosące życiowe lekcje, które mogą odmienić sposób, w jaki patrzysz na siebie i na świat. Włącz również dzwoneczek z powiadomieniami, aby nie przegapić żadnego kolejnego filmu.
Każda historia tutaj powstaje po to, aby głęboko poruszyć serce, dać ci siłę w trudnych chwilach i przypomnieć ci, że życie zawsze niesie ze sobą nieoczekiwane zwroty. Dlatego nie odchodź, nie zasubskrybując. Razem zbudujemy społeczność ludzi wierzących w nowe początki, przezwyciężanie trudności i w siłę prawdy. Bo w końcu to, co naprawdę się liczy, to nie to, co inni o nas mówią, lecz siła, którą nosimy w sobie.